Partnerem odcinka jest BookBeat.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Tak to już jest na świecie, a na pewno w Polsce, że ludzi bardzo interesują bogacze. Jednych drażnią, innych inspirują, ale wywołują bezdyskusyjnie emocje. I w związku z tym nie ma się co dziwić, że największe emocje wywołuje już od wielu, wielu lat człowiek, który według większości wyliczeń był najbogatszą osobą w historii. Był tak nabity hajsem, że żaden Bezos czy inny Musk nie mają nawet do niego startu. John Rockefeller. Z jednej strony krwiożerczy kapitalista, a z drugiej strony filantrop na naprawdę niespotykaną skalę. Ilu miliardów się dorobił? Czy zrobił to legalnie? Jaka jest złota zasada ekonomii i jak szybko ją zrozumiał? I jak dorobił się na wojnie? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Nasz dzisiejszy bohater, który urodził się ósmego lipca tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku, często jest stawiany za wzór takiego amerykańskiego self-made mana, człowieka, który doszedł do sukcesu sam. To nie tak, że miał specjalnie wybór, ponieważ dzieciństwo John spędził, delikatnie rzecz ujmując, w warunkach skromnych, ale celniej byłoby użyć po prostu określenia w biedzie, w ogromnej części za sprawą swojego ojca, który był takim typowym, śliskim cwaniakiem. Migał się od roboty, ale zawsze jakoś wychodził na swoje, bo umiał bajerować ludzi, w tym swoją przyszłą żonę. Eliza, bo tak miała na imię, tak mu się potwornie dała omotać, że nie dość, że się z nim hajtnęła, to jeszcze potem mu wybaczała kochanki, dzieci na boku, znikanie na wiele dni. Miała cały dom na głowie plus dzieci, które jej zrobił, a że nie mogła być pewna, co mąż znowu za chwilę odwali, to to, co miała, a miała naprawdę niewiele, musiała bardzo mocno oszczędzać, bo jak mąż znowu kolejny dzień nie będzie wracał albo nie wyjdzie mu kolejny śliski interes, no to będzie musiała za coś te dzieciaki wykarmić. Niektórzy twierdzą, że matka wpoiła Johnowi skąpstwo, przy czym to nie skąpstwo było, a uzasadniona potrzeba oszczędzania. Zresztą przez całe dekady później John się tej cechy nie wyzbył, ale nie ma co ukrywać, to również dzięki temu udało mu się zapewne stworzyć takie wielkie finansowe imperium. Nadal, nawet jak rodzina Rockefellerów przeprowadziła się po jakimś czasie do większej miejscowości, a ojciec się trochę ustatkował, to chłopak oszczędzał zarobione pieniądze. A jak zarabiał?
Od początku umiał świetnie rozeznać się w rynku. Był dzieckiem, więc co lubią dzieci? Cukierki. To też nakupił cukierków na wagę, podzielił na mniejsze części i sprzedawał innym dzieciakom. Oczywiście z zyskiem. W ten sposób dorobił się miliardów dolarów i stał się najbogatszym człowiekiem świata. Koniec. Do widzenia.
E, Wojtek, ty wróć na miejsce i odwróć scenariusz na drugą stronę.
<laughs> W mordę jest więcej. To dajcie nam chwilę. Ten biznes plus umiejętne oszczędzanie sprawiły, że John miał akurat w swoim posiadaniu pięćdziesiąt dolarów, czyli na dzisiejsze mniej więcej dwa tysiące dolarów, jak sąsiad desperacko potrzebował tego typu pieniędzy na spłatę długów. Młody Rockefeller dowiedział się o tym od matki i zaproponował sąsiadowi pożyczkę, naturalnie na procent. I jak pan sąsiad po roku oddawał hajs, to młody John trzymał już w łapach dwa tysiące sto czterdzieści dolarów, znowu na dzisiejsze. Bardzo mu się to spodobało. Spodobało mu się posiadanie pieniędzy, ale uznał też, że swoje życie chce poświęcić właśnie mnożeniu swojego majątku, bo wtedy zrozumiał złotą zasadę ekonomii, że pieniądz robi pieniądz. Wymarzył sobie, że ach, niech się ludzie nawet śmieją, ale ja chciałbym zarobić w życiu sto tysięcy dolarów. Nie było mowy o pójściu na studia, ale udało się jakoś sfinansować wyjazd Johna do Cleveland, Ohio, gdzie mieszkał na stacji, ale chodził też do liceum, zrobił też kurs na księgowego, a w wolnych chwilach spacerował po dokach, przyglądał się rozpakowywaniu, rozładowywaniu, to chyba bardziej pasuje, ogromnych statków i myślał, ile za tym wszystkim musi stać kasy. Marzył o pracy w wielkiej firmie, ale postanowił długo nie czekać z realizacją swoich marzeń. Jako szesnastolatek zatrudnił się w firmie, która zajmowała się pośrednictwem w handlu warzywami i zbożem. Później bardzo celebrował ten dzień, w którym po raz pierwszy poszedł do pracy, dwudziestego szóstego września. Co rok John Rockefeller wywieszał z tej okazji flagę. Żeby było jeszcze bardziej w klimatach amerykańskiego snu, to oczywiście John harował jak wół. Wstawał codziennie o szóstej trzydzieści, dawał z siebie wszystko, a wieczorem w łóżku analizował, czy wszystkie operacje finansowe wykonał najlepiej jak się dało, czy coś można było zrobić lepiej. Najbardziej interesowały go cięcia kosztów. Szybko zrozumiał, że to faktycznie ma sens, a tym większy, im większa skala. Na przykład, jeśli produkujemy samochód i jest tam element, który trzyma się na cztery śrubki, ale na jakość ogólną i na bezpieczeństwo nie wpłynie fakt, że mógłby się trzymać na trzech śrubkach, to się to robi i oczywiście na poziomie jednego samochodu to jest oszczędność rzędu pewnie grosza, albo i mniej. Natomiast jeżeli trzaskamy dwadzieścia milionów samochodów rocznie, no to już jest realny pieniądz. Poza tym tego typu elementów można w każdym modelu znaleźć przecież kilka. I żeby było jasne, Niektórzy szukają oszczędności i szukali też wcześniej kosztem bezpieczeństwa, żeby nie było, że nie zauważamy patologii, ale John taki nie był. Starania Johna były doceniane przez szefostwo, choć tylko do czasu. Początkowo młody Rockefeller zarabiał pięćdziesiąt centów dziennie, a po trzech latach zarabiał już sześćset dolarów rocznie, przy czym uznał, że jednak jego praca warta jest więcej i poprosił o podwyżkę. Dwie stówki, ale podwyżki mu nie dano, w związku z czym stwierdził, że on w takim razie idzie na swoje i to był kolejny już przełomowy moment w jego życiu. Razem ze znajomym, Maurice'em Clarkiem, postanowił rozbujać swój biznes, dalej działający w branży pośrednictwa spożywczego, ale żeby firmę rozkręcić porządnie, to potrzebowali jeszcze tysiąca dwustu dolarów. Ale na szczęście Rockefeller pożyczył od ojca. Czyżby stary nagle okazał się wspierającym, wyrozumiałym rodzicem? Nie! Dalej był śliskim typem, bo <laughs> pożyczył własnemu dziecku na procent. Firma jednak powstała i działała nieźle, a po wybuchu wojny secesyjnej jeszcze lepiej, bo przecież żywność w czasie wojny jest na wagę złota i to zarówno dla wojska, jak i dla przerażonej ludności cywilnej. John się więc bogacił. W tym okresie również poznał Samuela Andrewsa, chemika, który razem z Clarkiem zaczął mu truć o potencjale ropy naftowej, że panie, to może być paliwo przyszłości, chociaż wtedy głównie na myśli wszyscy mieli lampy. Co na to John? Wielu biznesmenów rzucało się wtedy do inwestowania w wydobywanie ropy, tym bardziej, że po sąsiedzku w Pensylwanii odkryto gigantyczne złoża, a John? John czekał, bo czuł, że faktycznie w tej ropie jest potencjał, ale prawdziwa kasa to leży nie w wydobywaniu, tylko w przetwarzaniu i w transporcie. Ale podczas wojny to akurat z tymi gałęziami przemysłu bywa różnie, więc powiedział chłopakom, okej, ja wejdę w to, tylko jeszcze nie teraz, niech sytuacja chociaż trochę się uspokoi i faktycznie tak się wydarzyło w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, więc jeszcze w czasie wojny, ale jak już minął ten pierwszy okres potężnego chaosu, John, Samuel Chemik i jeszcze paru typów otworzyli swoją pierwszą rafinerię. Działało ich już wtedy w okolicy ze dwadzieścia, ale tylko w tej jednej był taki wirtuoz szukania hajsu jak Rockefeller. John szybko bowiem stwierdził, że to rafinowanie to fajna sprawa, ale zostają potem odpadki, więc spytał swoich speców, czy coś można by z nimi zrobić. I okazało się, że jak najbardziej. W ten sposób weszli na rynek nawozów. Rockefeller też ciął długoterminowe koszty, decydując się na własną produkcję beczek. A nie bał się, że pójdzie w pewnym momencie do woja? Przecież trwała wojna. Nic z tych rzeczy. Po pierwsze był już na tyle nadziany, że po prostu zapłacił kilku najemnikom, żeby poszli walczyć za niego, a poza tym hojnie wspierał wojska Unii, więc nie opłacało się jej tracić takiego hojnego sponsora, wysyłając go po prostu na front. Bo do prowadzenia wojny potrzeba pieniędzy, pieniędzy i jeszcze więcej pieniędzy. Zdziwieni jesteście swoją drogą, że nie jestem Napoleonem, co?
W sumie warto przy tej okazji zaznaczyć, że John sam wykupił paru niewolników, dał im wolność, ale też później głosował na Lincolna, wspierał republikanów. My jednak wróćmy do biznesu, bo w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku John uznał, że trochę go już wpienia współpraca z większością biznesowych partnerów i zaproponował im wykupienie tej naftowej firmy. Chciał zostawić w zarządzie oczywiście siebie i Samuela tylko. No i faktycznie udało się, ale kosztowało go to sporo, bo udziały w tym spożywczym biznesie plus jeszcze do tego mniej więcej milion trzysta tysięcy dolarów na dzisiejsze. Przy czym widzicie, znowu nie był sknerą. Jak zauważył dobrą sytuację do zainwestowania, to nie bał się sypnąć hajsem, a to była dobra sytuacja. Razem z Samuelem stał teraz na czele największej rafinerii w Cleveland. Kolega zajmował się wszystkimi kwestiami chemiczno-technicznymi, natomiast John wszystkim innym, w związku z czym miał naprawdę w opór roboty, ale i tak znalazł trochę czasu na miłość. Ohajtał się z dziewczyną, którą jeszcze poznał jako nastolatek na kursie na księgowego. Miała na imię Laura. I jeżeli myślicie, że ich ślub był huczny, to jeszcze niezbyt dobrze poznaliście Johna Rockefellera, bo ślub i w ogóle życie prywatne to była u niego ta kategoria wydatków, która raczej nie była priorytetem. Służba? A po co? Wyjście na randkę? A z jakiej przyczyny? W ogóle John uważał, że ciekawe osoby to się w pracy spotyka, więc potem nie ma już po co z chaty wychodzić. John nazywał swoją Laurę naczelnym dyrektorem i generalnie traktował dom jak małą firmę, w związku z czym dość grubo odczuły to ich dzieci. Musiały prowadzić swoje księgi rachunkowe i notować swoje wydatki i zarobki. A jak zarabiały? Miały płacone od każdej ubitej muchy, od zastruganego ołówka. Płacono im również za ćwiczenie na instrumencie muzycznym, za śpiewanie w chórze, <laughs> także ogólnie wesolutko. Wróćmy jednak do wielkiego biznesu, bo akurat się wojna secesyjna kończyła. Co tam, panie, w rafinerii? A już w dwóch rafineriach, bo w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku John otworzył kolejną. Zresztą dość często wizytował swoje zakłady, a podczas jednej z takich wizytacji podobno miał miejsce kolejny epizod serii Wirtuozeria cięcia kosztów w wykonaniu Rockefellera, bo John miał zauważyć, że kanistry są uszczelniane cyną, która była nietania, w związku z czym powiedział swoim pracownikom, żeby teraz używali o dwie krople cyny mniej przy każdym uszczelnianiu. Stwierdzili, okej, no w porządku, szefie. I niedługo później okazało się, że są przecieki. Ale Rockefeller się nie poddał i powiedział, okej, chłopaki, to jedna kropla cyny mniej niż początkowo. I okazało się, że efekt był zadowalający, a sam Rockefeller później twierdził, że dzięki temu efektowi skali na cynie zaoszczędził jakieś potworne pieniądze, które później mógł inwestować choćby w ludzi.
Była kiedyś taka kampania Człowiek najlepsza inwestycja i w zasadzie ciężko się spierać. Odpowiedni pracownik, dobrze traktowany, dobrze opłacany, jest w stanie wynieść firmę na zupełnie nowy poziom i wiedział o tym znakomicie Rockefeller. Oczywiście już na tym etapie nie był przy rekrutacji każdego pracownika swojej firmy, bo była na to za duża, ale kierownictwo dobierał sobie bardzo sprytnie, bardzo dokładnie, w myśl prostych zasad. Masz talent? Świetnie. Nie boisz się ciężkiej pracy? Znakomicie. Będziesz kosił hajs, ale masz być zaangażowany i szczery. Jednym z takich ludzi okazał się Henry Flagler, w którego inwestycja naprawdę potężnie się Johnowi zwróciła. To właśnie on bowiem załatwił u krajowego przewoźnika kolejowego transport ropy po naprawdę niskich cenach. Jednak to nie dzięki niemu najpewniej Rockefeller wzbogacił się najmocniej. Największym ludzkim odkryciem Johna wcale nie był jego pracownik, tylko Ignacy Łukasiewicz, który przekazał naszemu dzisiejszemu bohaterowi cały swój, lećmy dalej po amerykańsku, know-how za darmo. Generalnie gruba akcja, o czym już opowiadaliśmy w odcinku o Ignacym i ogólnie polskim przemyśle naftowym. Obczajcie sobie w wolnej chwili. John się zatem bogacił, a konkurencja wręcz przeciwnie. Kiedy była taka potrzeba, to Rockefeller potrafił zawiązywać krótkie sojusze, dogadywać się z dużymi graczami w branży, ale dla małych firm zazwyczaj nie miał litości. Krótka piłka, albo dajesz się wykupić i działamy razem, albo i tak cię wykupię, ale jak już splajtujesz. Taki był mniej więcej biznesowy przekaz, z którym Rockefeller kierował się do firm, które zaczynały mu zagrażać. Firma Rockefellera nie zwalniała tempa. Szef nie chciał być uzależniony od zewnętrznych czynników, bo na przykład całkiem fajne kontakty aktualnie z koleją mogą się nagle popsuć i co wtedy? W związku z czym zaczęli tworzyć swoje rurociągi, również magazyny, a chemicy cały czas głowili się nad tym, co tu jeszcze z tej ropy można nowego wykombinować. Z tej ropy, której firma Rockefellera, Standard Oil, przetwarzała po prostu w ilościach zastraszających dzięki skupowaniu konkurencji. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku przez Standard Oil przechodziło dziewięćdziesiąt pięć procent ropy wydobywanej w Stanach. No dobra, a ci chemicy coś jeszcze wymyślili? Jak najbardziej opracowali produkcję smoły, wazeliny kosmetycznej, gumy do żucia, nowe rynki, nowa kasa. To, że John cały czas rzadko pozwalał sobie na luksusy, na śniadanie jadł chleb z mlekiem, na kolację wcinał jabłka, a jego jedyną odskocznią było powożenie powozem albo jeżdżenie na łyżwach, to absolutnie nie oznacza, że wszyscy jego pracownicy, których pod koniec dziewiętnastego wieku było około stu tysięcy, też musieli żyć tak skromnie. On nie wnikał, jeżeli ktoś z zarządu chciał szastać dużym hajsem, jaki zarabiał, to spoko, jego sprawa.
Oczywiście nie wszyscy trzaskali w Standard Oil jakieś niesamowite kokosy, natomiast nie mieli oni wszyscy prawa jakoś przesadnie narzekać, bo w porównaniu do takiej samej fuchy u konkurencji w Standard Oil zawsze zarabiało się o kilkanaście procent więcej. Do tego całkiem okej socjal, więc widzicie, ten Rockefeller wcale nie był takim krwiopijcą, jakim się go często maluje. Przynajmniej nie dla swoich. Firma Rockefellera rozwijała się jak żadna inna na świecie, wręcz jak żadna inna w historii. Na jego koncie już były dziesiątki milionów dolarów, ale wcale nie to bardzo zaczęło niepokoić amerykańskie władze, bo John, skupując kilkadziesiąt firm z branży, stworzył pierwszy w historii trust i trzymał w garści w zasadzie całą gałąź przemysłu. W tym przypadku chodzi o przemysł naftowy. Rząd bardzo to niepokoiło. Pytanie, czy słusznie? Otóż jak najbardziej, bo choć być może nie zgodzą się ze mną tutaj, zwłaszcza fani jednej konkretnej partii, niczym nieograniczona wolność rynku jest potwornie niebezpieczna. Dla władz jak dla władz, ale przede wszystkim dla ludzi. Bo kiedy jakaś firma na rynku staje się monopolistą, czyli nie ma konkurencji, no to konsument musi się godzić na takie ceny, jakie ta firma sobie wymyśli. A jeżeli jeszcze ta firma dodatkowo działa w kilku kluczowych branżach typu paliwa, no to już całkiem kaplica. Założenie własnej firmy w ogóle zapomnij, bo przyjdzie taki Rockefeller i cię wykupi. Albo zniszczy, a potem wykupi. Standard Oil po raz pierwszy tak mocno to pokazał. Władze na całym świecie, a czasem to i nawet społeczeństwa zrozumiały, że dziki kapitalizm prowadzący do monopolii musi być jakoś regulowany prawnie. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku Sąd Najwyższy w Stanach wydał wyrok. John poszedł siedzieć? Nie, bo nie zrobił niczego nielegalnego. Ustawa antytrustowa pojawiła się dopiero po tym, jak John rozbujał swojego kapitalistycznego molocha. Zresztą wyrok, o którym mówimy, nakazywał podzielenie Standard Oil na trzydzieści cztery mniejsze firmy, które zresztą potem zaczęły lepiej funkcjonować i przynosić większe zyski. Tak czy inaczej ustawa miała na celu zablokowanie możliwości powstawania takich molochów w przyszłości. A co na to Rockefeller? Wiadomo, że się trochę tym stresował, ale wtedy już i tak od pewnego czasu wycofywał się z roli dyrygenta tej swojej wielkiej biznesowej orkiestry. Zrezygnował z funkcji prezesa, choć nadal miał ogromne udziały, więc mógł się skupić na wydawaniu hajsu, a naprawdę miał co wydawać. Przejdźmy teraz do kwestii, na którą czeka pewnie wiele osób. Ile miał pieniędzy najbogatszy człowiek w historii?
Generalnie na bank udało mu się przebić te założone za dzieciaka sto tysięcy dolarów. A o ile? No to już kwestia źródeł i tego, jak przeliczamy na dzisiejsze pieniądze oraz co chcemy wliczać do majątku. Jeżeli już koniecznie chcemy to przeliczać na dzisiejszy hajs, no to według wielu wyliczeń wyszłoby grubo ponad trzysta miliardów dolarów, ale lepiej będzie to ująć w ten sposób, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku majątek Rockefellera wynosił półtora procent amerykańskiego P K B. To jest pewien wyznacznik zamożności, do której już nikt później się absolutnie nawet nie zbliżył. Swoją drogą jest wielce prawdopodobne, że John Rockefeller nie tylko najwięcej w historii zarobił, ale też najwięcej wydał na cele charytatywne. Na co? Kurna, Karol! I co teraz? Ty... No nie wiem. Strasznie to wpienia wszystkich, którzy chcieliby widzieć w Rockefellerze tylko kapitalistę krwiopijcę. Tymczasem warto wiedzieć, że przez długi czas przeznaczał na cele charytatywne sześć procent swojej pensji, a oczywiście potem więcej. I pamiętajmy, że chłop naprawdę nie zarabiał mało. Dawał ludziom te czeki bezpośrednio? Nie, bo chciał mieć pewność, że nikt takiego czeku nie przepije na przykład, w związku z czym wspierał organizacje medyczne, edukacyjne. Wychodził z założenia, że jeżeli ktoś chce sobie pomóc, to sobie pomoże, tylko musi mieć warunki. I takie warunki pomagał tworzyć. Łącznie na cele dobroczynne wydał ponad szesnaście miliardów dzisiejszych dolarów. I tutaj też inwestycja się zwróciła, chociaż nie jemu bezpośrednio, a całemu światu, bo między innymi za te pieniądze stworzono dwa uniwersytety w Chicago i medyczny w Nowym Jorku, który co prawda do śmierci Rockefellera funkcjonował jako instytut medyczny. Nieważne, istotne jest to, że tę uczelnię ukończyło dwudziestu trzech późniejszych noblistów, ale że Rockefeller chciał edukacji dla wszystkich, to sfinansował też chociażby utworzenie szkoły dla czarnoskórych dziewczyn w Atlancie. Fundacja, którą założył, zajmowała się nie tylko zdrowiem publicznym, ale też badaniami naukowymi, których celem było uczynienie ze świata lepszego miejsca. Absolutnie nie można powiedzieć, że kisił dla siebie każdy grosz, ale, ale nie mógł wydać więcej? Jasne, pewnie mógł, ale umówmy się, szesnaście miliardów dolarów to też nie są małe pieniądze. Jest też szansa, że wydałby mniej, gdyby nie jedyny warunek Łukasiewicza, który powiedział: panie Rockefeller, jeżeli się pan dorobisz na moich pomysłach, to proszę się zyskami podzielić z potrzebującymi, i John słowa dotrzymał. Na przełomie wieków mający więcej czasu John rozkochał się w golfie, ale nie w tym samochodzie, ani nie w tym ubraniu, tylko w tej grze. Pewnie stąd też taki stereotyp kapitalisty, golfisty. Niemniej jednak szło mu naprawdę nieźle. Śmigał po tym polu golfowym, pewnie zresztą nie jednym jak nastolatek, mimo że swoje lata już miał. W zasadzie to wyglądał jak starzec, ale w formie był bardzo dobrej. Jaki był sekret jego długowieczności, mimo że przecież miał naprawdę stresującą pracę?
No bardzo mi przykro, nie pił i nie palił i jeszcze zdrowo jadł. Ale to nie wszystko. Bo na późniejszym etapie życia już nie zapierniczał od zmierzchu do świtu, a w łóżku nie myślał o robocie. Nie, jak pracował, to pracował, a potem basta. Żadnego zostawania po godzinach, zabierania roboty do domu, a podczas gry w golfa żadnych firmowych dyskusji. Jak ktoś się nie stosował do tego ostatniego założenia, to już na kolejną partyjkę go Rockefeller nie zapraszał. Akceptował też siebie, chociaż trochę trwało, zanim na przykład przestał wstydzić się chodzić w peruce, ale później już miał kilka i jednego dnia śmigał z krótkimi włosami, a następnego już z długimi pff, i miał to gdzieś. Jednak lata leciały. Założył sobie za dzieciaka nie tylko, że zarobi sto tysięcy dolarów, ale też, że dożyje stu lat i to drugie mu niestety nie wyszło. Miał dziewięćdziesiąt osiem, jak umierał dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Jednak do końca życia pozostawał uśmiechniętym dziadkiem i do końca życia nie do końca ufał bankom, bo w ostatnich latach już zdarzało mu się bezpośrednio rozdawać pieniądze dorosłym po dziesięć centów, dzieciakom dawał pięciocentówki, ale często napominał, że pieniądze to jednak najlepiej trzymać w skarbonce. A ile pieniędzy rozdał w ten sposób, w tych drobnych monetach? Pamiętacie efekt skali? No właśnie, na dzisiejsze około sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Rockefeller to postać zdecydowanie bardziej złożona niż mogłoby się na pozór wydawać, zwłaszcza jego przeciwnikom. Gigantyczną rolę w jego podejściu do życia odegrała matka. Wielką rolę w jego wzbogaceniu się odegrał pewien Polak, którego w życiu nawet osobiście nie spotkał. Z kolei jego ogromne pieniądze wpłynęły na życie wielu, wielu osób. I mówimy tutaj o wpływie pozytywnym. Z tym nawet nie ma co dyskutować. Warto jednak wiedzieć, że w życiu naszego dzisiejszego bohatera wydarzyło się jeszcze więcej interesujących kwestii, które miały wpływ zarówno na jego losy, jak i jego fortunę. A o tych rzeczach przeczytacie w książce John D. Rockefeller, najbogatszy Amerykanin w historii, autorstwa Joanny Ziółkowskiej, której możecie posłuchać w aplikacji BookBeat. To znaczy nie pani Joanny, tylko audiobooka jej książki. Czyta lektor, zresztą bardzo przyjemnie, ale jak fajnie by ktoś nie czytał, to umówmy się, każdemu z nas zdarzyło się przysnąć po ciężkim dniu pracy, jak Johnowi. I co wtedy? Wtedy luz, bo jest opcja timera, czyli po prostu, że audiobook się wyłączy po ustalonym czasie, żeby nam treść za bardzo nie odjechała. Można też przyspieszyć albo spowolnić tempo czytania przez lektora. Mało tego, bardzo ważną opcją, dla mnie wręcz najważniejszą, jest to, że książek z aplikacji BookBeat można słuchać w zasadzie wszędzie. Nie trzeba być cały czas online, wystarczy mieć dostęp do netu, żeby ściągnąć książkę, a później już można odtwarzać zawsze i wszędzie, że się tak wyrażę. Mało tego, jak przy rejestracji użyjecie naszego specjalnego kodu, to jeszcze dostaniecie przez trzydzieści dni dwadzieścia godzin słuchania. Za darmo?
No a jak? To w zupełności wystarczy, żeby jeszcze lepiej poznać sylwetkę Rockefellera, bo ten audiobook trwa cztery i pół godziny, więc sami widzicie, ile jeszcze zostaje na inne audiobooki, których w bibliotece BookBeatu jest po prostu od groma. Oczywiście nie tylko historycznych, ale najlepiej będzie, jak sprawdzicie sami. Link znajdziecie w opisie, wbijajcie śmiało i widzimy się niedługo. Partnerem odcinka był BookBeat.